Witam w kolejnym odcinku projektu Futbol. Z tej strony Kacper Chojnacki, a dzisiaj czyszczę. Czyszczę kadrę Legii Warszawa. Jest to format, który zaczerpnęliśmy od, z kanału Piłkarzyki. Oczywiście pozdrawiamy Adama i Krzywego z tej strony. I stwierdziliśmy, że przełożymy to, co chłopaki robili z zagranicznymi gigantami, na polską część, na tę polską stronę i zrobimy sobie takie czyszczenie kadr polskich zespołów. No i ja, jako że jestem z Warszawy, jako że jestem mocno też kojarzony przez niektórych z Legią, to czyszczę kadrę warszawskiej Legii. I dzisiaj polecimy sobie stricte kadrą, która jest podana na oficjalnej stronie klubu, także zaczynamy. Od bramki, od tutaj bramkarzy zacznijmy. E, może zacznę od tego, który jest moim zdaniem najpewniejszy, czyli Kacper Tobiasz zostaje. Do Kacpra Tobiasza można mieć różne obiekcje w tym sezonie, ale nie pozostawia wątpliwości to, że jest on Legii potrzebny e, w tej bramce, że jest on bramkarzem podstawowym, że powinien być bramkarzem podstawowym, chociaż też już Kosta Runjaić próbował dawać na bramkę Dominika Hładuna, kończyło się to dobrze oczywiście, ale jednak, no Kacper Tobiasz to jest też ogromny talent, ogromny ma potencjał sprzedażowy e, i też kibice Legii po prostu kochają Tobiasza, jak tam e, była taka sonda e, T V P Sport, kto jest najlepszym bramkarzem Pol- w Polsce, tak? Kto jest najlepszym polskim bramkarzem, no to to było przeprowadzane na meczu Legii z Lechem, no i tam wszyscy prawie że kibice odpowiadali, że Tobiasz, co oczywiście było e, taką hiperbolą, takim naciągnięciem, ale, e, ale no warto to zaznaczyć, że kibice go naprawdę uwielbiają i niezwykle cenią, no też za to, jaka jest to historia, czyli chłopaka, który jednak w tej Legii zawsze gdzieś chciał grać, a w końcu tę szansę dostał i ją wykorzystuje od bodaj roku, półtora tak naprawdę. Jeżeli chodzi o resztę bramkarzy, tutaj tak, Hładun. No i jeżeli chodzi o Hładuna, tutaj no zostawiłbym go, rezerwowy bramkarz zawsze się przyda. W tych dwóch meczach, co wystąpił teraz ze Zrińskim, bardzo dobrze, więc ja bym mu dał jak najbardziej tutaj zielone światło na pozostanie w klubie. No i lecimy dalej. Teraz tak, mamy wybór pomiędzy Misztą a Kobylakiem. Ktoś tym trzecim bramkarzem musi być i ja bym wybrał mimo wszystko, że wolę odesłać na wypożyczenie Cezarego Misztę. I teraz dlaczego Cezarego Misztę? Skąd taki wybór? No wybór jest absolutnie prosty. Cezary Miszta jest bramkarzem gorszy, gorszym, mniej doświadczonym ogólnie na jakimkolwiek poziomie tak naprawdę w Polsce i dlatego też wybieram, że tutaj Cezary Miszta powinien wylecieć z klubu, ale to jest czerwona kartka, tak jak mówię, jeżeli zaznaczamy, że pójdzie on na wypożyczenie. Natomiast Gabriel Kobylak zostaje, no trzeci bramkarz, jak trzeci bramkarz, może dostanie jakąś szansę, może ją wykorzysta, kto wie, też jest młodszy, więc moim zdaniem akurat też od niego nie masz takich oczekiwań, jednak po tym, no przez wielu mocno uważanym jako negatywny, jako słaby występ w Radomiaku, także niech zostanie, niech będzie trzecim bramkarzem, a teraz przechodzimy już do obrońców.
Także przechodząc do obrońców, tutaj mamy Jana Ziółkowskiego, młody polski obrońca, osiemnaście lat, wychowanek też warszawskiej Legii, zostaje, nic tutaj więcej nie mam do powiedzenia, nie widziałem osobiście jego żadnego meczu, nawet w jakiejś akademii, więc, więc tutaj wam nic nie mogę na temat tego piłkarza powiedzieć, no ale patrząc na to, że ma osiemnaście lat, jest jednak wpisany do tej pierwszej kadry, do kadry pierwszego zespołu Legii, to e, może w jakiś w nim potencjał drzemie. Czekam po prostu na jakąś szansę dla tego zawodnika, wtedy będzie można się o nim troszeczkę więcej, troszeczkę więcej o nim powiedzieć. Natomiast teraz tak, Steve Kapuadi. Steve Kapuadi, który wszedł do zespołu Legii z takim bardzo negatywnym przytupem, bo pamiętam, nastroje były takie, że Steve Kapuadi w ogóle nie będzie się łapał nawet do pierwszego zespołu, będzie grał w rezerwach, a tu się okazało, że Steve Kapuadi wyrasta na taką podstawową postać w naszej legijnej defensywie, bo no kiedy Steve Kapuadi przychodził, naprawdę dużo było takich głosów, że Boże, co to za transfer, że nawet w tej Wiśle Płock on nie prezentował się najlepiej, przychodzi do Legii i naprawdę gra bardzo dobrze, przynajmniej w ostatnich meczach. Gol z Pogonią pamiętamy w tamtym szalonym meczu. No i poza tym Steve Kapuadi jak najbardziej zasługuje na to, żeby pozostać w klubie i grać w podstawowej jedenastce właściwie w, obecnie, w obecnej formie innych piłkarzy. Teraz tak, Ramil Mustafajew. E, powiem tak, dziewiętnastolatek, gdzieś tam bodajże ze Stali Rzeszów wzięty. Niech zostanie, niech zostanie, no ma dziewiętnaście lat bodajże, to jest taki prawy wahadłowy troszeczkę. I, i na razie nie widzieliśmy go, ale no tutaj taka żółta kartka, bo właściwie nie ma co o nim więcej powiedzieć, po prostu żeby zaczął grać, żeby dostał jakąś szansę, bo jeżeli przy obecnej e, sytuacji Legii w defensywie slash na skrzydłach nie potrafi dostać żadnej szansy, no to coś o nim musi złego e, świadczyć. Marco Burch, Marco Burch i Burch, no to jest, to jest słaby transfer, to jest ogromny niewypał, przynajmniej jak na razie. On oczywiście tych szans nie dostał aż tyle, ale no ja oczekiwałem od piłkarza ściąganego z takiego klubu jak Young Boys Berno, e, piłkarza w takim wieku, no oczekiwałem, e, przepraszam, z Luzem oczywiście, od piłkarza w takim wieku, w, ściąganym za jakieś tam pieniądze, który miał jakiś status też poza granicami naszego kraju, no oczekiwałem czegoś więcej, wygląda to bardzo słabo na razie u Marco Burcha. Tych minut też nie ma zbyt wiele, a patrząc, że w, obecnie w obronie Legii gra Kapuadi, Augustyniak, Jędrzejczyk najczęściej, no to coś musi o nim złego mówić. Tutaj podobnie przy Mustafajewie, tylko troszeczkę na większą, głębszą skalę, bo od Burcha się jednak bardzo dużo oczekiwało, a na razie tych oczekiwań absolutnie Szwajcar nie spełnia. Kolejny jest Lindsay Rose, nie ma co mówić tutaj. E, po prostu out z klubu, czerwona kartka, niech sobie Lindsay Rose idzie.
Nie jest potrzebny Legii, nie ukrywajmy tego, <laughs> jest, jest niepotrzebny nawet przy tych problemach w obronie, jest słabym piłkarzem i się nie przydaje, on nie gra też w tym sezonie praktycznie, więc no to jest piłkarz absolutnie bez sensu polskiej drużynie i uważam, że Lindsay Rose powinien gdzieś odejść i, i nie na wypożyczenie, tylko definitywnie powinna się z nim Legia pożegnać i prawdopodobnie też to się stanie, bo już raczej grywa w rezerwach, on tam zbytnio grać nie chce, więc taki konflikt z klubem malutki może być i myślę, że w zimę Steve, e, przepraszam, Lindsay Rose pożegna się z klubem z, przy ulicy Łazienkowskiej, już grać nie będzie. Natomiast teraz Radovan Pankow, Radovan Pankow, serbski defensor ściągany z Crveny Zvezdy, no i na razie on prezentuje się bardzo słabo, taki mocny niewypał. Zastanawiam się tutaj nad czymś pomiędzy taką żółtą kartką a wylotem z klubu. Uważam, że jeszcze można mu dać czas faktycznie, więc w sumie chyba ta żółta kartka, ale taka bardzo już prawie wchodząca w czerwoną, bo no rozczarowuje na razie Radovan Pankow. Nie jest tym, czego oczekiwaliśmy. Oczekiwaliśmy dobrej defensywy i troszeczkę w ataku nie dostaliśmy dobrej defensywy, wręcz dużo błędów w defensywie i mało w ataku. Tyle mogę chyba na temat serbskiego defensora powiedzieć. Natomiast teraz przejdźmy sobie do Yuriego Ribeiro. Yuriego Ribeiro, który w poprzednim sezonie był dosyć mocno krytykowany. Obecnie w tym sezonie jest uważany za jednego z lepszych w obronie Legii, chociaż też nie w każdym meczu. Troszeczkę taki w taki marazm, w taką średnią formę po prostu wpadł Yuri Ribeiro i nie prezentuje się ani dobrze, ani źle. To jest taki poziom zero, bym powiedział. I no ciężko jest oceniać Yuriego Ribeiro, bo o jego tak naprawdę, dla niego tak naprawdę pozycji w Legii takiej stricte nie ma. Ten jego lewy środkowy obrońca to nie jest jego pozycja, to jest piłkarz bardziej gdzieś na tą zwykłą lewą obronę przy grze czwórką, ewentualnie na wahadło, ale też nie, nie jest to moim zdaniem piłkarz bardzo uzdolniony ofensywnie, także Yuri Ribeiro zostanie też, potrzeba, potrzeba jest tego obrońcy po prostu w defensywie Legii. Natomiast kolejny jest Rafał Augustyniak. Rafał Augustyniak oczywiście zostaje. No początek tego sezonu w wykonaniu Rafała Augustyniaka jest kapitalny. To jak on gra na tym środku obrony, gdzie to jest piłkarz przesunięty ze środka pomocy na pozycję defensora, to jest coś niesamowitego i on w klubie powinien zostać. Artur Jędrzejczyk natomiast, no tutaj wiek może gdzieś tam wzmagać dyskusję o potencjalnym wyrzuceniu go z klubu. W sensie oczywiście chodzi o czerwonej kartce w naszym tylko odcinku. Ja tutaj <laughs> nie wyrzucam piłkarzy z klubu dosłownie, ale to o tym wiecie oczywiście. No ten wiek troszeczkę może o nim mówić, że jednak Legia powinna poszukać kogoś młodszego, ale no Artur Jędrzejczyk gra po prostu dobrze <laughs> i póki będzie grał dobrze, póki będzie wytrzymywał te dziewięćdziesiąt minut na ekstraklasowym poziomie, to myślę, że nikt z kibiców Legii, żaden z kibiców Legii nie ma problemu, żeby Artur Jędrzejczyk grał, bo też no jest on uwielbiany w Warszawie, więc nie ma co tutaj nawet dyskutować. Zostaje on w klubie. Jeżeli chodzi o pomoc, tutaj trzech zawodników mam od razu: Jakub Jędrasik, Patryk Sokołowski, Filip Rejczyk. Jędrasik i Rejczyk młodzi, z potencjałem. Rejczyk dostał szansę w meczu z L K S-em. Okej, się pokazał, ale tak poza tym dochodzą słuchy, że to jest piłkarz o, o naprawdę ogromnym e, talencie, o bardzo wysoko zawieszonym suficie, także e, myślę, że on powinien zostać, rozwijać się, ale trzeba mu dać troszeczkę więcej szans na grę, żeby jednak mógł się ogrywać, bo tylko ta druga drużyna Legii nie wystarczy takiemu piłkarzowi, myślę, do rozwoju. Natomiast Patryk Sokołowski, on nie gra, on jest rezerwowym, ale nikt nie ma właściwie do tego żadnego problemu, póki nie robi on czegoś złego, tak de facto. Takie jest podejście, mam wrażenie, do Patryka Sokołowskiego. Taki piłkarz, który, wiecie, usiądzie na ławce, kiedy jest potrzeba, bo nie wiem, Elitim Slisz będzie zmęczony, wejdzie, pokaże się z okej strony i, i tyle. Też to nie jest piłkarz, który jakoś dużo zarabia, dużo inkasuje, więc myślę, że nikt nie ma z tym problemu. I Jakub Jędrasik, osiemnaście lat, on w poprzednim sezonie był na wypożyczeniu, teraz gra w Legii, teraz jest w kadrze Legii, nie dostaje szans, więc tutaj taka żółta kartka, albo bardziej inaczej czerwona, ale odejście na wypożyczenie bez opcji wykupu, bo ten piłkarz się może Legii przydać, taka typowa dziesiątka, e, tak już patrząc naprawdę daleko w przyszłość, za takiego Kapustkę, za Josue, e, może się przydać ktoś taki jak Jakub Jędrasik, także e, niech idzie na wypożyczenie. Natomiast dalej, e, Makana Baku, powiem tak, jak większość kibiców Legii nie lubi zbytnio Makany Baku, ja uważam, że jest to piłkarz Legii potrzebny, ponieważ nie ma właściwie w zespole z Warszawy takiego piłkarza, który by robił stricte wiatr na skrzydle, że byłby po prostu szybki i to niebotycznie szybki, bo Makana Baku jest naprawdę bardzo szybkim piłkarzem, który potrafi robić ten wiatr na skrzydle, wchodzić w dryblingi, wrzucać, uderzać, jak to pokazał w meczu z Koroną chociażby. Także niech Makana Baku zostanie. Jurgen Čelhaka, Yy, tak, gdyby nie obecna sytuacja w środku pola Legii na tej szósteczce, no to bym podjął decyzję, że Čelhaka odchodzi, ale jako że Jurgen Čelhaka ostatnio gra naprawdę dobrze, chociażby w meczu z Radomiakiem zagrał naprawdę dobry mecz, no to zostawiłbym go w klubie i nie wyrzucałbym go absolutnie z drużyny. Kolejny jest Jurgen Elitim i przy Elitimie taka mała troszeczkę taki znak, sygnał os-, os-, ostrzegawczy, bo Jurgen Elitim to jest piłkarz, który pomimo tego, że Čelhaka był mega nielubiany, grał bardzo słabo w poprzednim sezonie, to Elitim, przychodząc do klubu, gdzie miał ogromne oczekiwania, dosyć pewną pozycję, bo jednak był sprowadzany jako piłkarz, który względnie ma grać tak naprawdę w podstawowym składzie w każdym meczu, no był ostatnio zastępowany przez Czelakę i to nie w takich meczach, w których po prostu Kosta Runjaić zastępywał, zastępował tych najważniejszych piłkarzy, by byli gotowi na puchary, Tylko w takich meczach, w których spokojnie Elitim mógłby wystąpić. Można powiedzieć, że w tym momencie z Czelaką jest w tej hierarchii mniej więcej na równi. Nawet z lekkim wskazaniem na Czechakę. Dlatego tutaj żółta kartka dla Elitima, nie ma co go jeszcze wyrzucać. Ma dużo czasu, jest też w miarę młody, no bo dwadzieścia cztery lata, więc dajmy mu czas. Ale ta żółta kartka, żeby on się ogarnął w jakiś sposób piłkarsko, no musi być. Tym bardziej, że Elitim tak naprawdę jakiegoś świetnego początku sezonu nie miał. Kolejny jest Igor Karatin, odejście z klubu, nic tutaj więcej nie mogę powiedzieć. Karatin, jedyne, kiedy, jedyne z czego go można pamiętać w Legii, to te eliminacje do Ligi Europy jeszcze za Czesława Michniewicza i myślę, że to tyle. E, nic więcej z Karatinem skojarzyć e, nie można. Kolejny jest Patryk Kun. Patryk Kun moim zdaniem jest Legii niepotrzebny. I teraz, dlaczego jest on Legii niepotrzebny? Skoro mamy takich defensorów jak Kapładi, Augustyniak, Jędrzejczyk, czyli piłkarzy raczej z małymi umiejętnościami, z małym ciągiem na bramkę. Chodzi mi o ofensywę oczywiście, z małymi umiejętnościami. Patryk Kun, czyli taki piłkarz, który tych liczb nie da, tylko będzie pomagał w defensywie, no nie jest do końca potrzebny takiej drużynie, przynajmniej moim zdaniem. To jest piłkarz właśnie na taki zespół jak Raków, gdzie on jednak w tej defensywie musi też pomóc, no a Patryk Kun w Legii nie daje liczb. No i gra po prostu dosyć miernie Patryk Kun. Nie jest tym, czego można było od niego oczekiwać. Od niego nikt nie mógł oczekiwać liczb, bo w Rakowie, gdzie był podstawowym zawodnikiem, też tych liczb nie miał, miał większy wkład w grę. A w Legii na razie się nie potrafi odnaleźć i po raz kolejny zastanawiam się nad żółtą kartką czy out. Ale no chyba muszę powiedzieć out. Tym bardziej, że jest Gil Dias na tę pozycję i jest Makana Baku, którzy moim zdaniem przynajmniej spisują się lepiej. Także Kun chyba, no moim zdaniem przynajmniej powinien z klubu wylecieć. Natomiast kolejny jest Bartosz Slisz, no tutaj bezprecedensowo zostaje kapitalny piłkarz i to, jaki on ma wpływ na środek pola Legii, to jest niesamowite. Bartosz Slisz jest kapitalnym piłkarzem, powoływany do reprezentacji Polski, wręcz można powiedzieć, że w tych ostatnich meczach jej podstawowy zawodnik. Kapitalny, kapitalny jest Bartosz Slisz i liczę na rozwój tego piłkarza, bo myślę, że można go potem ewentualnie sprzedać za ogromne pieniądze, jak na polskie, jak na warunki polskiej ekstraklasy. Kolejny jest Paweł Wszołek. No nie ma co tutaj wiele mówić. Najlepszy asystent w, na świecie w tych ligach, które grają w systemie jesień-wiosna. Piłkarz, który świetny duet na początku sezonu stworzył z Pekhartem, później bardziej z winy Pekharta te liczby, liczby tego duetu się osłabiły. Kapitalny zawodnik, no Paweł Wszołek musi w tej Legii zostać. Kolejny jest Bartosz Kapustka. Bartosz Kapustka, taka żółta kartka, ale to jest taka żółta kartka dosyć, wiecie, mocno naciągana. Chodzi mi tutaj po prostu o to, że on, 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 o nim się mówi w kontekście powrocie e, po kontuzji już od trzech miesięcy, a ciągle nie zauważyliśmy go na boisku. I to jest coś takiego, że Piłkarz, który miał kontuzję, rozumiemy to, ale no jeżeli już się zaczyna mówić otwarcie o jego powrocie, mówi o tym trener Kosta Runjaić, no to prędzej czy później te kilka, kilkanaście minut mu trzeba dać, żeby kibice też byli tego już pewni. A u Kapustki nic takiego nie dostaliśmy, dlatego też Kapustka taka żółta kartka, ale tu mówię, nie ma co, nie, nie pod względem występów sportowych, tylko stricte tego takiego bałaganu, który się wytworzył wokół właśnie polskiego zawodnika. I teraz przechodzimy do napastników, właściwie nie, jeszcze pomocników mamy e, dwóch. Gil Dias zostaje, naprawdę pokazuje się ostatnio z bardzo, do, z bardzo dobrej strony. No widać, że to jest jednak piłkarz, który grał w tych e, topowych europejskich klubach i był też trenowany przez topowych europejskich trenerów. E, no i Josue zostaje. Co mam mówić, no najlepsze podania moim zdaniem w polskiej ekstraklasie. Piłkarz, który jest najlepiej chyba wyszkolony technicznie w ogóle z naszej polskiej ligi. Piłkarz, który ma największy wpływ na drużynę, moim zdaniem też konkuruje z tutaj w tej kategorii z Pedro Henrique, bo Pedro Henrique na Radomiak ma bardzo duży wpływ, podobny do Josue, tylko oczywiście Radomiak osiąga gorsze wyniki. Nada, na razie przynajmniej, bo wiadomo, poczekajmy jeszcze z tymi osądami. E, no i Josue musi zostać, to jest pewne. Natomiast teraz czas, czas na napastników. Blaž Kramer, e, nasz słoweński zawodnik, który jest człowiekiem sinusoidą tak naprawdę, bo on ma czasem kilka występów kapitalnych, już wszyscy mówią, że Blaž Kramer to jest top napastnik, że wchodzi za Pekharta, a potem Blaž Kramer notuje występ, w którym znika. I tak pewnie będzie po raz kolejny. Chodzi mi tutaj o to, kiedy zdobył cztery gole w trzech meczach, a później zagrał absurdalnie słaby mecz z Radomiakiem. Także Blaž Kramer zostaje, ale tutaj takie, takie światełko ostrzegawcze, minimalne dla Blaża Kramera. Maciej Rosołek natomiast dwudziestodwuletni wciąż zawodnik Legii, piłkarz, który do tej e, drużyny z ulicy Łazienkowskiej wszedł z przytupem. A teraz radzi sobie tragicznie na początku tego sezonu, w tych pierwszych miesiącach. Może to się jeszcze odmieni, ale ja mu daję out w tym momencie, bo on, on nie zasługuje na nic tymi występami w obecnym sezonie. Kolejny jest Marc Gual, transfer z Jagiellonii, choć na razie jeszcze aż tak nie wystrzelił jak w drużynie z Białegostoku, to poczekajmy, dajmy mu czas, bo jest to piłkarz naprawdę uzdolniony i nie ma co go jeszcze skreślać w Legii. Myślę, że też już nie ma właściwie do tego podstaw, bo on naprawdę już coś w Legii pokazał, więc dajemy mu czas, oczywiście zostaje Marc Gual w tym klubie. Igor Strzałek, no out, ale wypożyczenie, wypożyczenie bez opcji wykupu. On się bardzo przyda Pols- warszawskiej Legii, ale no on potrzebuje gry, a on tej gry w warszawskiej Legii tak samo nie dostanie. Zdobył gola z Górnikiem bodajże w tym sezonie, zapewniający tam zwycięstwo bodajże, czy też remis. Bardzo dobry piłkarz, bardzo uzdolniony, ale no potrzebna jest mu gra, potrzebna jest mu gra, potrzebne mu są minuty, także wypożyczenie myślę w jego kontekście będzie jak najbardziej odpowiednie. Lecąc dalej, Tomas Pekhart, żółta kartka, bo Musi się opamiętać czeski napastnik, jak początek sezonu w jego wykonaniu był fenomenalny, no to teraz nadeszła gorsza passa i on bodajże od końcówki lipca jest, od końcówki września jest bez gola. Także no on <laughs> musi w końcu zacząć strzelać ponownie, także wierzymy w tą, w Tomka Pekharta, ale no ta żółta kartka mu się, myślę, jak najbardziej należy. No i Ernest Muçi zostaje. To jak on robi różnicę na boisku, on nie zawsze zdobędzie gola, nie zawsze zaliczy asystę, ale zawsze pokaże coś kibicom, po czym kibic Legii zrobi po prostu wielkie oczy i powie wow, bo no piłkarz kapitalny, świetny technicznie, bardzo dobre uderzenie z dystansu. Myślę, że już wszystko o Erneście Muçim wiecie i myślę, że też wszystkiego dowiedzieliście się w kontekście tej kadry warszawskiej Legii. O moich opiniach oczywiście dawajcie znać w komentarzu o waszych opiniach na ten temat, kogo byście wyrzucili. Myślę, taką dyskusję możemy tutaj podjąć gdzieś tam w komentarzach. A to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału Projektu Futbol, zostawianiu łapek w górę i oglądajcie nasze filmy. Do usłyszenia!